Cześć, tutaj Andrzej Wrona. Witam wszystkich kibiców Skry Bełchatów. Cieszę się bardzo, że już niedługo będę częścią waszego klubu. Do zobaczenia w Bełchatowie na meczach. No bardzo się cieszę. Jest to jakieś tam spełnienie moich, moich marzeń z dzieciństwa. Jak odebrałem wczoraj koszulki kadrowe, to nie ukrywam, że przez długi czas się <laughs> uśmiechałem do siebie, bo jest to jednak duże wydarzenie. Eee, Wiem, że dzisiaj, dzisiaj będę poza dwunastką, ale jutro trener powiedział, że już będę w dwunastce i mam nadzieję na to, że, że zaufa mi i że wpuści mnie, żebym mógł pokazać na boisku, co potrafię. Na pewno mamy bardzo dobrych środkowych i ci środkowi, którzy już są nie pierwszy raz na zgrupowaniu pierwszej reprezentacji, reprezentują naprawdę wysoki poziom. A w lidze walczyliśmy jak, jak równi z równym, więc tutaj też staram się, staram się ich gonić, nadrabiać jakieś swoje mankamenty i robię wszystko, żeby, żeby podnosić swoje umiejętności. I czekam, czekam na szansę od trenera Anastasiego. O samej jakby chęci pozyskania mnie do Bełchatowa na początku mówił Stefan, bo miał jakiś tam kontakt z Miguelem i, i mówił, że jest taki temat i że rozmawiają o mnie z prezesem Piechockim, ale jakby przez długi czas, przez długi czas nie było żadnego odzewu, a, a miałem dosyć konkretne propozycje i z Jastrzębia, i z Resovii. Tam bardzo naciskali na to, żeby już dawać jak odpowiedź, odpowiedź jak najszybciej. Już właściwie byłem zdecydowany na Rzeszów i dzień przed, przed taką ostateczną decyzją zadzwonił prezes Piechocki i wyraził swoje zainteresowanie. No i to zmieniło o, o sto osiemdziesiąt stopni moje myślenie. Potem jeszcze była rozmowa z, z Miguelem na Skype'ie, <laughs> która też, która też dużo, dużo mi jakby nakreśliła w głowie, naświetliła. I zdecydowałem się na, na Bełchatów. Znaczy Miguel nakreślił mi swoją filozofię, jak ten zespół miałby wyglądać i, i że chciałby, żebym odgrywał ważną rolę w tym zespole. Na pewno będziemy we trójkę rywalizować o to, o to kto będzie, kto będzie grał, ale, ale wydaje mi się, że fajniej jest iść do, do drużyny, która tak naprawdę powstaje na nowo i jest jakiś nowy projekt, dużo zmian i na pewno dla mnie, dla mnie jest to lepsze rozwiązanie niż iść do takiej maszynki jak Rzeszów, która funkcjonuje dobrze od, od dwóch lat i jednak z tymi środkowymi, którzy tam są i którzy będą jeszcze przez dwa lata, zdobywali dwa razy złoty medal z rzędu, więc ta, ta machina tam dobrze funkcjonuje i tam byłbym tylko jakimś uzupełnieniem, uzupełnieniem tego, tego składu, a, a w Bełchatowie mam nadzieję, że, że będę częścią tego nowego projektu i, I już się nie mogę doczekać, aż jak zaczniemy treningi w Bełchatowie. Nie, nie powiedział, że to będzie kosztem, <laughs> kosztem Karola. Miguel powiedział, że każdy zaczyna od zera u niego i nie jest powiedziane, że będzie grał ten i ten. Także ja już się cieszę na tą rywalizację. No tak jak powiedziałeś, z Karolem się, się przyjaźnimy i bardzo długo się znamy. E, także na pewno to będzie, byłoby fajnie, jakbyśmy, jakby nam się udało razem występować na parkiecie w szóstce. No ale będziemy, będziemy o to walczyć. Ja będę walczyć o to, żeby, żeby na tym boisku być jak najczęściej. Mi się Skra kojarzy zawsze z czymś najlepszym. <laughs> Najlepszym w Polsce, najlepsi zawodnicy, e, najlepsza organizacja. To zawsze tak się słucha, słyszało o tym w kuluarach i jak przyjeżdżaliśmy na mecze, to, to było to widać i robiło to naprawdę duże wrażenie. E, teraz przez ostatnie, ostatnie dwa lata może sportowo aż, aż tak wysoko nie byli, ale na pewno, na pewno klub się, podejrzewam, że się nic nie zmieniło i, i teraz będziemy walczyć o to, żeby, żeby tę jedną część tej machiny pod tytułem Skra Bełchatów wrzucić znowu na te najwyższe obroty i dlatego strasznie się cieszę, bo, bo jednak zawsze w mojej głowie Bełchatów kojarzył się z czymś, z czymś najlepszym w Polsce i, i cieszę się, że będę teraz częścią Bełchatowa. Znaczy oczywiście kibicuję Borussii i tak podświadomie czuję, że, że to będzie wielki, wielki dzień dla polskiego tria. Na pewno będą bardzo zdeterminowani, oba zespoły będą bardzo zdeterminowane, ale mam nadzieję, że, że to będzie polski, polski wieczór na Wembley. Głęboko w to wierzę, będę kibicował. Jak tylko skończymy, skończymy nasz mecz, to nie wyjeżdżam z Milicza, żeby, żeby nie spędzić godzin meczów w samochodzie, tylko zostanę tutaj u Bartka Janeczka, który, <laughs> który ma tutaj narzeczoną i będziemy razem oglądali, będziemy razem oglądali i kibicowali Borussii.